Siemanko widzowie, to ja Miss Ania widzowie. Co dzisiaj będziemy robić? Już oczywiście mówię, nawet troszeczkę widać. Widzowie, dzisiaj sobie zobaczymy. Tadam! Dzisiaj to zobaczymy. Dzisiaj sobie przeglądniemy widzowie katalog na styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tak. Mamy widzowie już oczywiście wrzesień. To z takim lekkim opóźnieniem sobie go obejrzymy, szczerze mówiąc. Ale zobaczymy, co proponowali Lego na styczeń i czerwiec tego roku oczywiście. No to wiecie, zobaczymy. Jeszcze mam jeden, y, jeszcze mam jeden widzowie katalog Lego, który oczekujcie na y, czerwiec i grudzień. On już widzowie czeka i na ten, ale <laughs> najpierw, żeby było widzowie, wiecie, po kolei, no to trzeba najpierw zobaczyć ten katalog, a dopiero przejdźmy do tego nowszego. No to zobaczymy, co Lego nam tutaj widzowie zaproponowało wtedy na styczeń i czerwiec dwa tysiące czwartego roku. Z tyłu mamy reklamę. Aha, podoba Ci się ten katalog, napisz tego kodu. Aha, coś tu ankieta, czy wam się podoba ten katalog. No ale zobaczmy, co tu mamy. Mamy tutaj z Lego Dreams, mamy tu z Harry'ego, mamy z Jurassic World i mamy z, z Lego City, taką kosmiczną. No ale dobra, patrzymy, co w środku mamy. Mamy tutaj reklamę Space, widzowie, te wszystkie widzowie klockowe. Po prostu jakieś planety i napisane po prostu Lego Creator, Lego Duplo, Lego City, Lego Dreams, Lego Friends Technic, a <laughs> Ninja go widać nie ma na tej planecie. No i tu mamy spis treści, trochę ich jest, ale tak na szybko może uda nam się ten zobaczyć, co tu mamy. No ale dobra, mamy tu pisze, jak widzicie, Duplo i zobaczymy, no będę się schorowała, bardziej patrzyła na nowości tutaj niż na te, bo tutaj niektóre no nie piszę nowości, to wiecie, bardziej się skupimy na nowościach. To nic tu ciekawego. Tu tu już było. O, nowość na styczeń, no to chyba chodzi mu chyba im o te dwa zestawy. Albo o ten. I tu mamy jakieś codziennie czynności, jedzenie i pora snu. Takie jakieś misie, kotek i... Aha, że tu mamy mamę kot i mamę misie i to jak widzicie mamy takie maluszki. A tu, a tu mamy y, słonie i tutaj na przykład tutaj mama <laughs> słoń myje swoje słoniątko na przykład. To takie dla najmłodszych. No i co tu mamy dalej? O, nowość styczeń to są ci, widać te, te. I pierwsze to moje uczucia i emocje, a drugie ludziki w emocjach. No takie nowe jakieś. To też ciekawie, jak dla najmłodszych. Z nowości tutaj, nie wiem, czy to pokazuje, czy to, a chyba bardziej chodzi o to. I to jest, widzowie, ciężarówka z alfabetem.
Był chyba kiedyś, pamiętam, pociąg czy coś takiego. Coś tak kojarzę. No ale dobra. Czekajcie. Zrobię inaczej, żeby mi było wygodnie. O, coś takiego będzie lepiej. Będziecie widzieć. Tutaj nic ciekawego nowego. Widzę z Lego Duplo. O, jest coś nowego. Z Maciek do wyścigu, z aut. To jest nowe. To spoko. Tu nic nowego i z nowości mamy Frozen. Elza i Brumi w zaczarowanym lesie. Okej. No i tu mamy teraz zestawy cztery plus, zgadnę. Tak, cztery wszystkie plus. No ale dobra, zobaczymy co do cztery plus. Yy, Gapi i Dollhouse to nic nowego, bo to już było. Tutaj też już nic z nowości. A nie, jest jedna nowość. Mamy to jest nowością i to jest, widzowie, lodowy zamek Elzy. I to jest niby cztery plus. No może wiecie co, trochę wygląda jak w niektórych rzeczach, że to jest jakiś cztery plus. Ale te konstrukcje, na przykład ta konstrukcja z zjeżdżalnią, no to nie wygląda jak na cztery plus. To nawet spoko. No może ten zamek Elzy wygląda jak cztery plus, no to no trochę wygląda, no ale nie jest taki zły, bym powiedziała, ten cztery plus zestaw. I nawet ten taki, no wygląda jak cztery plus, no ale nawet nie jest taki zły, bym powiedziała. No i na przykład ten jest spoko. Taki ten, ten jest fajny, bo tu możemy sobie takie zdobyć. Figurki fajne, ale niby to też cztery plus, ale niektóre te cztery plus, powiem wam szczerze, niektóre cztery plus zestawy są ładne, nie są takie najgorsze, wiecie o co chodzi. Tutaj z Marvela i co tu mamy? I chyba z nowości na marzec i mamy tutaj taki zestawik, siedziba głównych pajęczych drużyny. No to, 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 to już <laughs> wygląda jak na cztery plus. I te mechy, no to też wygląda jak na cztery plus zestaw, no ale nie jest tak źle. Z Lego City co tu mamy z nowości? O, z nowości chyba mamy te dwa pojazdy. Jeden strażacki motocykl ratunkowy, a drugi zielo-, zielony samochód wyścigowy. No ten to wygląda jak na cztery plus. Już ten obok to nie wygląda jak na cztery plus, jak normalny zestaw. To ten nawet spoko, taki ten samochodzik. A jeszcze z nowości na styczeń mamy karetkę i znowu brodzista. Okej. No i przechodzimy do czterech plus zestawów z Lego Friends i nowy jest lecznica dla zwierząt gospodarskich. I tu chyba nie wiem, o który chodzi, czy o tą food trucka z hot dogami im chodzi, czy chodzi im o przyczepkę dla konia i kucyka.
Nie wiem, który, czy chodzi mu o tą przyczepkę hot dogową, czy ten, ale powiem wam, że ta przyczepka nawet nie wygląda jak na cztery plus zestaw. Powiem wam szczerze, może jest mało tych elementów, albo wiecie, wszystko wydrukowane, ale jak na taką ciężarówkę, to, to taką, tego wtórnaka to jest nie najgorszy, nie powiem. Ale dobra. No i oczywiście nasze ukochane Ninjago też ma tu cztery z-, ten, oczywiście nowość, no to był ten smok z Wildfire, Smocza Bitwa Kaja. No i powiem wam, że tak sam, wiecie, ten smok jest nawet nie najgorszy, nie powiem. I ta budowla, <laughs> ale ten, ten, no to wiecie, tak słabo zrobili. Ale go zrezygnowałam. No ten samochód Lloyda Evo, no to to już, już ten, no i ten cztery plus, który wygląda jak cztery plus z Lloydem, bitwa samochodowa, motor Kajem Rasem i motocykl Lloyda, no to to już ten Evo to znamy. No i jeszcze tu z cztery plus, cztery plus z Jurassic World. Wow, taki większy. Ucieczka Tyrannozaura. Powiem szczerze, że powiem szczerze, jakby ktoś chciał, to powiem szczerze, nawet się, wiecie, bo może nawet już nie mówić o tych konstrukcjach, które tu mam, bo widać, że to są cztery plus, ale jakby ktoś chciał takiego, wiecie, jak ktoś kocha Jurassic World i chciał na przykład z-, mieć takiego, tego tyranozaura, tego T-Rexa, nie, Tyranozaura bardziej, no to jako ten to można wziąć. No i tego Raptoryka, no to też w sumie się skusić. I powiem wam, że bardziej to wygląda tak nie na cztery plus zestaw. No bo, bo może ten samochód, ale to nie wygląda, to bardziej wygląda na górze, że to cztery plus zestaw. No ale dobra, co tu mamy? No i z Taurosów też mamy jakiś cztery plus. I to jest jakiś Young Jedi, a taka jakaś bajka. No i powiem wam, że też to nie wygląda na cztery plus. No może by coś tu brakowało i tutaj ym, jakiś na przykład, na przykład ta, ten budynek nawet spoko wygląda. By się dodało na przykład górę jakoś ładnie jeszcze pozdapiać i ten, no i to do treningu jeszcze coś tam podawać i może byłoby git. A, tu coś o Legolandzie. Mhm. No i my zaczynamy od klasiku. No i coś w klasiku mamy nowość. Mamy nowości i nie wiem, czy chodzi o te cztery. No to jak chodzi, no to tak, mamy kreatywne planety, miks, kreatywne zwierzątka, kreatywne domy i kreatywne pojazdy.
Okej, jest sporo tutaj. Kolorystycznie, no tutaj nie wiem, które. Wszystkie nawet kolory są ładne takie. Ale dobra, idziemy dalej. Z Disneya. Coś tu mamy nowego. O, mamy nowo. Mrożone smakołyki Elzy. To jest nowe. I nowość jeszcze jest to. I to jest, widzowie, przygoda księżniczki Disneya na targu. A, i każda ta księżniczka ma jakiś swój po prostu targ, która sprzedaje. Kopciuszek, przypuszczam, że coś do szycia. Yy. Ta Śpiąca Królewna, nie wiem, co ona może sprzedawać, szczerze mówiąc. Chyba łóżka do spania. A Jelka, no jakieś przypuszczam, że skarby po prostu i no przypuszczam, że skarby. No ona to na sto procent, ta Jana to ona bardzo lubiła gotować, przypuszczam, że ten, coś o gotowaniu. <laughs> Ale ta to nie wiem, co mogłaby ta Śpiąca Królewna sprzedawać po prostu, bo Kopciuszek no na pewno jakieś stroje, no to to wiecie. A nie, przepraszam. Jeszcze jedna nowość, ty, już bym szła dalej. Jeszcze mamy bry, bryczka z opowieści Belli. I powiem wam, że nawet spoko to wygląda. Nawet się skusi na konika. No może to nie jest jakiś taki, taki powóz najlepszy, ale jaki mały. Tak za trzydzieści pięć złotych na przykład. Ale przepraszam, wiecie, wersji z Lego no to będzie droższa, ale no za trzydzieści pięć, na przykład za dwadzieścia coś złotych to jeszcze taki spoko zestaw. No ale co tu mamy? Coś tu nowego nie widzę z tych dwóch stron. O, z Lego, z Lego Disney jeszcze mamy tu nowości z yy, Zamek Króla Magii chyba to jest nowy. Chatka Aszy i tu Asza w Ronzali. No tak, życzenie po prostu, ten nowa bajka Disneya po prostu i tu chyba chodzi o ten zamek, ale jakby co to chyba wszystko jest nowe. My mamy tu reklamę, jak widzicie, Lego Friends. No i tak, z nowości mamy tu wielki budynek w ogóle Centrum Handlowego Friendsów, Centrum Handlowe w Henry City. Co tu mamy dalej? Nowość styczeń, nie wiem o którym chodzi, no ale opowiem wszystkie. O, to w ogóle widzowie było w ogóle w tym, za trzydzieści pięć złotych ta mobilna piekarnia w tym, w Lidlu w ogóle. Mm, tu mamy jakiś sklep z używaną odzieżą. To trochę jak taki lumpeks czy coś takiego, bo niektórzy tak mówią. Ale po prostu tak chcieli nazwać, że po prostu, że sklep z używaną odzieżą, no tak. Ktoś odkupi od jakieś takie zużyte rzeczy na przykład. Że na przykład no taką chcą nauczyć te, wiecie, po prostu, że można oddać na przykład rzeczy komuś innemu na przykład. I chyba to jest nowy dom rodziny Oliego i Palham.
I Pasile. Jakoś źle mówię to ten, bo ja kiedyś widzowie Lego Friends kiedyś ja zbierałam w ogóle, mam w pudełku, a teraz widzowie, no teraz Ninjago tylko. Ale kiedyś się zbierało te Friendsy, teraz to tak, tak wiecie, mnie już tak Friendsy nie, ale ktoś zbiera, no to tak, nowość na sensie co tu jest. Nie wiem, czy chodzi o tą farmę, rezerwat zwierząt gospodarskich, czy chodzi o przygoda kocim placu zabaw, szopa, zielonka, autium. Nie wiem, czy chodzi o tą chyba farmę im, ale czytam wam wszystkie. Ale chyba bardziej im chodzi, że to chyba bardziej pokazane chyba na tą farmę. Ale jak na farmę to spoko. No i tu jeszcze Lego Friends, tu widzę, ma te kosmiczne i mamy tutaj dużo fajnych. Kamper w moim obserwatorium. Ym, stacja kosmiczna i rakieta. Tu na przykład ten autobus koncert Gwiazdy Popu. Ty, fajnie nawet wygląda. Podoba mi się jakaś Laila. Ty, podoba mi, wiecie co mi się ten jej strój podoba w ogóle i te włosy. To jest <laughs> chyba fajna. Tu jakiś ten. Spoko. Coś tu mamy nowego, chyba nie. Tu też nie. A nie, tu jest jakaś nowość. Nowość to jest szpital w mieście Harley. Okej. No trochę tych Friendsów, no ten, bo jakaś nowa generacja, to wiecie, się pojawiła. Tu nic nowego. No i tu już kreator. Ale tu nowość styczeń, no to astronauta. Mamy. Tu coś mamy, no to mamy nowość yy, kwiaty w konewce. Oho, i widzowie, mamy tego, ja mam tego smoka, widzowie, mam tego smoka, kupiłem go w Lidlu. I jest, no, no to oczekujcie na otwieranie tego smoczka, bo jest uroczy. No i co tu mamy dalej? Mm, tu powtórki, nowość styczeń, no ta dzikie zwierzęta safari i mamy tu wielką żyrafę. Bardzo fajnie. No i teraz Lego City, mamy nowość styczeń i mamy tutaj jakąś stację kosmiczną, stanowisko startowe rakiety. No spore to. Jak ktoś kocha kosmos, no to może brać. Mobi- modułowa stacja kosmiczna, no też spoko. Co tu mamy? O, sporo Lego City nowość. Tu mamy jakąś remizję strażacką z wozem strażackim. Tu mamy strażacki samolot ratunkowy. Sporo tego.
O, tu mamy nowość, jakąś policję, policja z więziennej wyspy. No to takie więzienie bardziej. Tu już było. I co tu dalej? A, nowość, no to mamy ciężarówkę z burgerami. Niebieski monster truck, gokardy kierowcy wyścigówki, helikopter ratunkowy, walec budowlany i samochody wyścigowe i laweta. Takie są nowości. To w sumie prawie wszystko z nowości, oprócz tego, tego z, z furgonetka ze Slashim, a wszystko inne to nowość. No to świetnie było. Dobra, tu by to było wszystko. O, i ten zestaw też posiadam w ogóle, <laughs> czeka też na otwieranie, bo są tam fajne fuczki. I co tu dalej mamy? Poczekajcie, tutaj już to pociągi, takie ten miasto też widać, bo nie pisze nic. Tu też wszystko już to samo. O, i mamy Lego Dreams teraz. Tutaj już to było. Już to było, to było, to było, było. Już prawie powtórki. Nie ma nic nowego. Ty, z Lego Dreams widzowie teraz tutaj jak tak teraz na tamten, to nic takiego nowego się nie pojawiło. Oj, zmienię po prostu rękę. No dobra. No i przechodzimy teraz do naszej ukochanej serii Ninjago, tak. No to tak. Co tu mamy? E, to powtórka i w ogóle ten, ten statek, no to jak coś to widzowie z niego jak coś zrezygnowałam i go w ogóle nie będzie już na kanale, nie będę go recenzować, bo ja tak widzowie pomyślałam no na spokojnie, mówię, czy go brać, czy nie brać. I w końcu jak tak popatrzyłam widzowie, bo mam dwie perły, taką jedną, yy, wiecie, z piętnastego sezonu i jeszcze jedną taką, i jak patrzę na tą, tą nie tą podwodną, tylko tą drugą, to tak patrzę, tak wiecie, patrzę tą, a tamtą mówię, no ta moja, co ja mam, to jest chyba o wiele lepsza. To mówię, no zrezygnowałam, nie powiem, jak ktoś chce ją, no to ten, ja po prostu jak coś zrezygnowałam, bo mi się tak, wiecie, wiecie, po prostu na początku chciałam, ale mówię tak na spokojnie się zastanowiłam, że mówię, są lepsze zestawy od tej perły, mówię, yy, przeznaczenia wyścig z czasem, to jeszcze raz jedna była ładniejsza perła od tej, ale nie jest oczywiście ta perła zła. No tak, te zestawy już mam, ten mam, ten samochód mam, ten mam. Tego zrezygnowałam też. To jakby z tej strony w sumie wszystkie zrecenzowałam, oprócz tych dwóch, bo z nich jakby zrezygnowałam. Ale jak coś, no to chcę wam mówić, że tego zestawu nie recenzuję jak na moim kanale, bo go z niego zrezygnowałam. Taką widzowie podjęłam decyzję jakby co. Ale jak ktoś chce, no to nie mówię, że nie jest ładna, jak ktoś chce, no to może ją brać oczywiście.
No ale dobra, idziemy dalej. No i mamy tu z Iwo. No i tak, tego smoczka mam. Tego zrezygnowałam bardzo dawno temu. Z tego też. Z tego smoka to nie mam zamiaru, na pewno go chcę mieć w swojej kolekcji, bo jest piękny. Te dwa małe zrezygnowałam, nawet ten małego Jaya Drzutowca jest, widzowie, w ogóle w Lidlu za trzydzieści pięć złotych. Z tego pudełka kreatywnego też jakiś czas temu, widzowie, też zrezygnowałam. Ale z tego no to na pewno chcę tego smoczka Zejna, bo jest ładny. No i tu z Ninjago to wszystko w ogóle, bo przechodzimy teraz do Sonika. No to jakby co, no to wiecie oczywiście, że tej perły nie będzie na moim kanale recenzowane, ale jak coś to <laughs> zachęcam, jak ktoś chce, poluje na nią albo chce ją kupić, no to mogę powiedzieć, że coś też jeszcze wrócimy, no to jak ktoś chce ją, no to może brać. Po prostu ja mówię, jeszcze się wrócimy do tej perły, wiem, ale wiecie, po prostu tak widzowie się zastanawiam na spokojnie, mówię, patrzę na swoje perły, które ja już mam w swojej widzowie kolekcji, mówię, chyba są o wiele ładniejsze niż ta, to mówię, <laughs> to dziękuję Ci z perły, ale się z tą żegnam po prostu. To nie, że ją po prostu jak coś nie zrecenzujemy na kanale, to już wiecie. No ale dobra, mamy tu Sonika, oczywiście tu są powtórki, tu mamy Mario z nowości. Nie wiem, czy to cała strona jest nowością, no ale się na Mario nie, nie znam, ale tu mamy jakieś różne dodatki do tego Mario. Ten jaki ma super samochód, no ale dobra, idziemy dalej. Tu dalej oczywiście Mario, ale tu nic ciekawego. No i mamy tu Minecraft, dla kto kocha Minecrafta. I mamy nowe, że jakaś zasadzka w portalu Netheru. Okej. Ja się na Minecrafcie nie znam, ale jakby co, to powiem wam, że ja gram w Minecrafta w ogóle. Czasem mi się zdarzy sobie zagrać. I mam nawet. Mamy jakąś nowość z Żabi Domek. Okej. No i co tu mamy? Tu mamy same powtórki. Yy, tu też było. Awatara to też już to było. Tu yy, teraz Lego Jurassic World też tu nic takiego nie ma. Przechodzimy do Harry'ego i tu też widzę nie ma żadnych nowości napisanych. No ale możecie zatrzymać, popatrzeć. Może coś oko wpadnie, jakieś starsze zestawy. Tu też widzowie nie ma nic. Ale wiem, że teraz widzowie jakby co jest Nora w ogóle, teraz coś nowego na stronie Lego, bo teraz oglądam oczywiście stary katalog Lego, ale jakby co to wiecie, na, wiecie, na stronie ten. A co to jest za samochód?
Miles Morales kontra Horbibus? Miles, ty taką brykę dostałeś? Ja nie mogę, jaką brykę on dostał. No dobra. Tu mamy z Marvela, to też nic nowego. Z Indiana Jones też nic nowego. Z Lego Star Wars oczywiście fanów. Też nic nie ma. W sumie za wiele tu w katalogu nowości nie ma, no albo też nie wszystko pokazali, bo czasem oni nie wszystko pokazują w tych katalogach. Oczywiście. Wszystkie inne nowości, na przykład jak z Ninjago, to zawsze wam pokazuję, zawsze jak w stronie się pojawią nowe, to wam pokazuję oczywiście. Tu z Batmana i z Lego Star Wars też nic nie ma. I tu mamy z Lego Speed. No i tu nie żadnej furki chyba nowej nie mamy. O, ja w ogóle mam tą mniejszą wersję tej furki. O, właśnie tej. Taką mniejszą wersję. No ale tu dalej. I tu mamy Lego Technic i taki kosmos i mamy coś nowościowego. Nie wiem, o który im chodzi, ale chyba chodzi o to, jak dobrze się nie sądzę, kosmiczna ładowarka L T siedem osiem niby. Albo też może im chodzić o to, planeta Ziemia i Księżyc na orbicie. Może coś z tych, albo ta cała strona jest oczywiście nowością, ale nie wiadomo, może chodzi im o ten albo o ten, no ale to jest coś nowością. I tu też mamy nowość i chyba chodzi im o ten samochód. I to jest, yy, gdzie tu jest napisane? Marsjański łazik eksploracyjny. I macie tutaj wzorowane na projekcie łazika marsjańskiego NASA. No, podobny. Nie powiem, podobny jest do siebie. No i co tu mamy? Yy, no tak, tu nic nie mamy. A, i mamy, widzowie, dwa nowe zestawy. Mamy tak, nowy system wyścigowy, łazik terenowy. I drugi, widzowie, mamy motocykl Kawasaki Ninja H dwa R. No i powiem, że ten motor bardzo ładny jest nawet. Bardzo fajny nawet, jest bardzo ładny. No i co tu mamy? O, mamy kolejną nowość, widzowie, z Neon McLaren Forma A Racer Card. No i ten mam taką chyba mniejszą wersję tego, kiedyś Polibag dawali. No i ostatni to chodzi chyba o ten i to jest, widzowie, jakiś... Yy, który to jest? Nie wiem, chyba o ten im chodzi. No tak, to chodzi o ten i to jest John Deere dziewięć siedem zero zero Forage Harvester. Nie znam się jak coś to... To jakaś po prostu jakieś do rolnictwa, coś takiego. A nie, przepraszam, bo wam się pomyliłam. Jeszcze tu jest nowość w ogóle. Już chciałam iść dalej, a tu jeszcze jest śmieciarka Mac Electric.
Okej. Co tu mamy? I nowość mamy to i to jest, widzowie, buldożer do zadań specjalnych. Dwa w jednym. I to można chyba sobie zmienić. Albo taki, albo jeszcze jakiś model. No i tu mamy i tu wszystko. Tutaj coś jeszcze mam takich specjalnych, ale nic nowego tu nie ma. O, nic tu widzę, że nie ma. No i to wszystko, szczerze mówiąc. I to wszystko, widzowie. Szybko trochę <laughs> zobaczyliśmy sobie ten katalog. No i widzowie, napiszcie, czy coś z tego roku, z stycznia i czerwca dwa tysiące czwartego wpadło wam coś w oko. Czy coś ciekawego, czy nie. A jak coś, to ja się oczywiście z wami żegnam. Sądzę, że wam się odcineczek podobał. Nie przedłużając oczywiście, dajcie łapkę w górę i subskrypcję za dobre chęci. Zapraszam oczywiście na TikToka i Instagrama. Nie przedłużając oczywiście, do zobaczenia. No, już miałam się żegnać, ale zapomniałam. Znaczy, do zobaczenia w kolejnym materiale. Nie, oczywiście nie będę przedłużać, oczywiście z wami się żegnam. No to pa pa!